Chciałabym Wam dodać też pewne kwestie, o których ostatnio nie dodałam, ale oprócz tego ciąg dalszy, co w momencie, kiedy zdecydujemy się na szynszyla. Cześć kochane, cześć puszki. Zaraz zobaczymy, czy wyjdą. A więc przede wszystkim o czym ostatnio zapomniałam. Szynszyle to są zwierzęta zmierzchowe, to znaczy, że one działają przede wszystkim od tak godzin wieczornych do godzin później w nocy i godziny poranne. Także przede wszystkim po południu są raczej mało aktywne. Nie idź tu, Ptusiu, zostajemy na tamtej części. Po południu są raczej mało aktywne. <clears throat> Tak więc trzeba się na pewno przygotować, jeżeli klatkę planujemy w pokoju, no to do czasami nieprzespanych nocy, jeżeli ktoś ma lekki sen, albo po prostu jeżeli właśnie ktoś ma lekki sen, to może warto, żeby ta klatka była w innym miejscu, a nie w naszej sypialni. No oprócz tego na pewno trzeba się przygotować na śmieci dookoła, także to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. To jest jedna kwestia i druga bardzo ważna kwestia to jest też temperatura, wilgotność i usytuowanie klatki. Szynszyle powinny mieć temperaturę taką do 25 stopni, od chyba 20 czy 18 do 25 stopni. Ze względu na to, że one bardzo łatwo mogą się poprzegrzewać, dlatego kiedy jest naprawdę gorąco, kiedy jest upalne lato, zaleca się po prostu wstawianie im na przykład butelek z lodem, okładów chłodzących, różnych miejsc im po prostu trzeba udostępnić, dzięki którym one będą mogły się po prostu jakoś ochłodzić. W ogóle widać tutaj Tuptusia, to jest mój największy miziak, także może tutaj chwilkę posiedzi na kizianiu. Jeżeli chodzi o samo wyposażenie, kiedy zdecydowaliśmy się, że tak szynszyla chcemy mieć, na pewno zdajemy sobie sprawę, jaka to jest odpowiedzialność. No to następną rzeczą jest na pewno wyposażenie, jakiego... No nie biegaj tak, Tupi. Wyposażenie, jakiego potrzebujemy. Czyli jest to klatka. Tak jak wcześniej wspomniałam, klatka musi być dość duża, raczej wysoka niż szeroka, bo one potrzebują też miejsca do skakania. Tak 3-4 półki to jest minimum, żeby one miały. Oprócz tego do klatki, to ja Wam powiem ze swojego doświadczenia, bardzo ważne, jeżeli to jest zwykła taka klasyczna klatka, jak można kupić w sklepie zoologicznym, to warto, żeby była też kłódka, bo powiem Wam szczerze, że mi się zdarzyło, że ta z tyłu, Arktosica, kiedy ona jeszcze była sama i właśnie była w klatce standardowej, po prostu ona nauczyła się ją otwierać. I któregoś razu, to też Wam opowiem koniecznie tą historię, jak spałam, to ona mi w ogóle wyszła na okno, <laughs> bo było w tym czasie otwarte, kiedy ja spałam. Ona sobie klatkę otworzyła, no niestety. Także warto do klasycznej klatki kupić sobie też kłódkę. A oprócz tego oczywiście poidełko. U mnie jest takie plastikowe. Tuptusiu, nie uciekamy. Poidełko może być plastikowe i wtedy ważne, żeby ono było poza klatką. W środku raczej nie montujcie, bo powiem Wam, że na pewno Wam zgryzą.
A jeżeli chodzi o takie, które byście chcieli w środku zamontować, no to też jest opcja szklanego poidełka. Też się bardzo dobrze sprawdza. Tam jeden ze sklepów, który Wam wstawię, jest to Spiżarnia Gryzonia. On też ma w ofercie właśnie takie poidełko, także na pewno będzie można się sprawdzić. No tutaj widzicie szynszyla z jego dziełem. Szczękodzieło. Tak, nie tylko psy robią szczękodzieło, szynszyla też. Szczękodzieło pojawia się na wszystkich meblach w pokoju, w którym akurat zbiegają szynszyle, więc na to też musicie się przygotować. Poidełko powiedziałam. Ważne są jeszcze miseczki i paśniki. Tutaj widzicie właściwie trzymacze na miseczki, które w tym momencie nie funkcjonują, ponieważ one zawsze je zrzucają. Ja wieczorem zawsze, kiedy je karmię, o tu są ich miseczki, one sobie je wyrzucają podczas jedzenia, także zaczęłam ich już standardowo kłaść na ziemi. Ale właśnie metalowe miseczki są fajne ze względu na to, że nie są tak łatwo obgryzane jak plastikowe, prawda? Także metalowe ekstra. I u mnie to funkcjonuje tak. Na dole są dwie miseczki do ziół. Wyżej mamy... Oj, przepraszam. Celuję. Frecie, nie Ciebie chcemy oglądać, odsuń się. Tam z tyłu jest taka duża miseczka do jedzenia podstawowego. I te miseczki właśnie znajdziecie na Spiżarni Gryzonia. A oprócz tego ważną rzeczą są też paśniki. Tu mam jeden, tutaj jest drugi, no bo przy dużej ilości szynszyli idzie też dużo siana. Dużo też siana, jak widać, wypada, dlatego warto, żeby tego sianka... Najlepiej by jednak lepsze są dwa paśniki, no bo wtedy więcej zostaje w paśniku, nawet kiedy coś tam powypada. Tutaj mamy jeden hamaczek, to jest taka rura, one z niej niestety nie korzystały, dlatego ja ją wykorzystałam. Gdzie maluszku? Ja ją wykorzystałam jako takie osłonkę, coś takiego. I one mają taką osłoniętą półeczkę, bo zaraz dojdę do kolejnej ważnej części u szynszyla w klatce. A tu mam jeszcze jeden hamaczek w ich takim domku na górze i one sobie tutaj na nim śpią i odpoczywają. No i tak, doszłam do kolejnej ważnej części, czyli hamaczki, domki i inne tego typu rzeczy. Są one konieczne ze względu na to, że szynszyle też muszą mieć miejsce do schowania, żeby czuć się po prostu komfortowo. Dlatego koniecznie hamaczki trzeba kupić i tam też Wam podlinkuję fajną stronę, z której ja to wszystko pozamawiałam. Cały ten komplet, tych kompletów mam dwa i od czasu do czasu sobie zmieniam, piorę, żeby było w miarę też to świeże. No wiadomo, że to wszystko się kurzy, sierść zostaje, także żeby jakichś takich brudów one nie miały. I dlaczego na przykład taki paśniczek? Na pewno znajdziecie też w ofercie paśniczki metalowe, takie kulki. Ja ich osobiście nie polecam, sama kiedyś je miałam i dobrze, że zmieniłam, ponieważ zwłaszcza kiedy jest mniejszy szynszyl, on może do niej wejść. Mało tego, ja kiedyś znalazłam mojego małego szynszyla w tej kulce metalowej. Te paśniczki Wam dają pewność, że szynszyl nie utknie, głowa mu nie utknie, nie udusi się i sobie krzywdy nie zrobi. Także polecam te paśniczki.
I kolejne wyposażenie klatki, czyli tutaj widzicie gryzak. On już jest, jak widać, bardzo dobrze <laughs> wykorzystany przez nie. Tak jak wspominałam, szynszyle muszą cały czas sobie ścierać zęby, dlatego bardzo ważne, żeby miały też stały dostęp do drewienka, do obgryzania różnych, nie tylko sianko, ale właśnie też warto, żeby miały też do obgryzania różne patyczki. I takie gryzaczki można też sobie kupić. Ja Wam podlinkuję też bardzo fajną stronę, z której ja zamawiałam. Polecam przede wszystkim te na metalowym, mówię, Boże, na łańcuszku, ze względu na to, że na pewno jest dużo wytrzymalsze. Szynszyle mi się zdarza niestety, wcześniej kupiłam na takim sznurku i one wtedy przegryzają, no i już więcej się z tym nic nie zrobi. No bo właśnie, po co nam paśniczki i dlaczego nie możemy sobie patyczków o tak orzucić? Kwestia jest tego, że w momencie, kiedy rzucimy im sianko na ziemię, kiedy im rzucimy patyczki na ziemię, one je na bank obsikają. Prawda, Frecie? Obsikałbyś, co? Ja wiem, że tak byś zrobiła. One je wtedy na pewno obsikają, no i już nie będą się nadawały do jedzenia, no nie oszukujmy się. Dlatego bardzo jest ważne, żeby one miały i paśniczki, i właśnie jedzonko podane w formie nie do zabrudzenia. Po polarku powiedziałam, co dalej. Jeżeli chodzi o kołowrotek. Szynszyle są to zwierzęta, jak już wcześniej na początku wspomniałam, nocne. W związku z czym ważne jest, żeby w nocy też miały możliwość sobie pobiegania, rozprostowania swoich pięknych, długich łapek, bo te z przodu one nie są może zbyt imponujące, ale te z tyłu to są naprawdę piękne, długie łapki. A więc żeby mogły wyprostować swoje łapeczki, no to warto im kupić albo kołowrotek, albo właśnie, jak to się nazywa, platformę do biegania. To już co kto woli. Ja kupiłam im kiedyś na początku platformę, no ale niestety ze względu na to, że przewracała się, na coś była chyba źle wykonana, no to nie sprawdziła się, musiałam ją wyrzucić. Szybko mi ją zepsuły, no bo to też jest, to nie jest duże zwierzę, ale troszkę ma moc niszczycielską. Później sobie zakupiłam taki kołowrotek, też Wam podlinkuję, skąd ja go mam. No jest, mi się sprawdza cudownie, już go mam 2 lata. Tak, już 2 lata jest Frecioszku. Mhm. Zdziwiłeś się trochę, co? Jest już 2 lata, no i tylko tyle, co widać, nosi ślady użytkowania, no bo twórcy chyba są świadomi, jak szynszyle funkcjonują, więc bardzo dobrze zrobili go z metalu, czy z jakiejś części, nie wiem, co to jest. Ale w każdym razie jest tak zrobiony, że one go nie zniszczą. No bo wcześniej właśnie ta platforma do biegania, ona była drewniana. No i by się tutaj nie za długo by u nich przeżyła. Nie wiem, czy by 2 lata wytrzymała. Co dalej? Weterynarze specjaliści. Kiedy już mamy klatkę, mamy dla nich całe wyposażenie, no to koniecznie trzeba znaleźć, sprawdzić, do jakiego weterynarza będziemy z nimi jeździć. No bo do szynszyla nie pójdziemy, z szynszylem, przepraszam, z szynszylem nie pójdziemy do psiego czy kociego weterynarza, no bo on też musi znać specyfikę tego zwierzaka.
To jest naprawdę, no jest kilku tych specjalistów, no ale trzeba to posprawdzać i upewnić się, że ta osoba naprawdę się zna na rzeczy. Pod spodem Wam też wpiszę, podam całą listę właśnie takich weterynarzy. Ja tę listę wzięłam ze strony Z miłości do kulistości. To jest na Facebooku taka strona, też Wam podlinkuję zresztą tą stronę, bo jest świetna, daje dużo informacji. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, to tam jest bardzo dużo osób, które się super znają i które będą mogły Wam na pewno pomóc na bieżąco. Kiedy mamy już lekarza specjalistę, weterynarza, no to trzeba mieć jeszcze... A ktoś chce, nie chce się dać nagrać. No to potrzeba nam jeszcze wagi kuchennej. Takiej małej, zwykłej wagi może być elektryczna. Przede wszystkim jest ona nam potrzebna po to, żeby ważyć te kule regularnie. Kiedy kupujemy maluszka, no to wiadomo, trzeba sprawdzać, czy regularnie tyje, czy rośnie, czy wszystko. Ty... Proszę mi tu nie uciekać już. Czy tyje, czy rośnie, przede wszystkim czy nie chudnie, bo to jest podstawa. Trzeba sprawdzać tę wagę. Później Wam też pokażę, w jaki sposób ja je ważę, jak do tego podejść, żeby to było... Tutaj są moje robale, proszę mi tu nie leść. No, ja tam mam pająki i mrówki. <clears throat> I co? Aha, potrzebna nam jest ta waga po to właśnie, żeby sprawdzać co i jak ze zdrowiem. I jak to się ucieknie. I jak to się robi, to Wam pokażę już na następnym filmiku, kiedy będę pokazywała, jak smarować łapki i inne takie bajerki. Transporter trzeba kupić. Oczywiście wykorzystamy go już w momencie, kiedy będziemy odbierać szynszyla. Także to jak najbardziej już od samego początku jest potrzebne. No a oprócz tego, Tuptusiu, jeszcze raz zobaczę, że gryziesz mi ten kabel. Już mi się stąd. Zostawiłam kawałek i już się tam udziela. Nie ruszać, powiedziałam. Nawet czy jak będziemy zabierać szynszyla z nowego miejsca, czy to w momencie, kiedy będziemy właśnie... Muszę stopnąć, bo on tam dalej się udziela z gryzieniem. Dobra, złapałam uciekiniera i przyniosłam ich ulubiony przysmak. Topinambur. Uwielbiają, a przede wszystkim oprócz tego, że uwielbiają, to jest zdrowy. Nie ma cukrów, a bo szynszyle mają też tendencję do cukrzycy, więc owoców suszonych lepiej nie dawać. No ale to już o tym powiem chyba kiedy będę poruszać temat jedzenia. Tak więc, o czym mówiłam? O transporterze właśnie można zabrać go wtedy i od poprzednich właścicieli szynszylka i w momencie, kiedy coś się dzieje, to wiadomo, do weterynarza. No i pamiętajcie, żeby niezależnie, czy jest ciepło, czy zimno, żeby w odpowiedni sposób zabezpieczyć ten transporter.
No tak, przed warunkami pogodowymi. No bo one może mają puchate futerko i faktycznie jest cieplutkie i słuchajcie, jak włożycie nawet paluszka w to futro, żeby je pogłaskać, to jest naprawdę, czuć tą różnicę temperatur. No ale to futro też nie jest, one są, no kurde, w domu są non stop, no to jak mogą być przyzwyczajone do tego, żeby, do warunków pogodowych? No nie mogą być. Masz, jedz, kochany. Później istotna kwestia to jest kąpiel w pyłku. To już widzieliście. A więc potrzebny nam, uciekł mi znów, potrzebny nam przede wszystkim pyłek. No i co? Wanna. Można ją zrobić z transporterka, albo można ją, no w jakiejś misce, ale to musi być taka stabilna miska przede wszystkim. W sklepie, który Wam podlinkuję, też są w ofercie takie różne właśnie wanienki, to sobie tam wybierzecie, co Wam trzeba. I co? Na koniec żwir i pelet, czyli to, co leży na samym dnie. Ponieważ ja mam drewnianą wolierę, ona nie jest zabezpieczona dodatkowo, jak to się nazywa? Ona nie jest zabezpieczona dodatkowo niczym. Jest po prostu pelet bezpośrednio. Na początku jak dawałam podkłady takie, wiecie, jak dla psa się daje. Później dla psów, czy nawet takie pieluchowe, nie wiem jak to się nazywa. No takie podkłady w każdym razie. To po jakimś czasie wyczaiłam, że zamiast kłaść za każdym razem ten plastik i watę, to ja przecież mogę najnormalniej w świecie położyć gumę. I leży tutaj, zaraz Wam może pokażę, pod spodem, o taki kawałek gumy i wszystko się zbiera na tym. Nie ma w ogóle sytuacji, że przecieka mi właśnie i nie moczy mi samego drewienka. No bo tak to by co chwilę trzeba było wymieniać. No poza tym, nie oszukujmy się, zapach by był straszny. A więc żwir i pelet. Kiedy masz drewnianą wolierę, to albo dry beda trzeba kupić, albo właśnie polecam też ten sposób. I cóż tu więcej? Co więcej, Arktysice, trzeba dodać? Czego ty potrzebujesz? Przysmaków potrzebujesz, tak? No na pewno trzeba jedzenie, a więc przede wszystkim siano, zioła, o których mówiłam, jedzenie podstawowe, jakieś suszone korzenie, czy inne sprawy. No ja właśnie topi im daję cały czas i one go uwielbiają. Suszone kwiatki, gałązki. No ja gałązki zamawiam z tej strony właśnie, co też Wam podlinkuję, które tutaj wiszą i które jak widać po ich wyglądzie są używane. No i to jest przede wszystkim to, co jest najważniejsze, a więc kiedy już szynszyl u Was będzie, żebyście mieli czym go na początek przekupić. Tu książka mi spadła, z której korzystam, zresztą zaraz Wam pokażę. Żebyście mieli go czym przekupić, kiedy już go kupicie, żeby on się jakoś do Was powolutku oswajał, bo one teraz może już mi dają się kiziać i w ogóle są grzeczne i kochane i piękne, ale uwierzcie mi, że na początku nie było tak prosto, nie były aż takie kiziaste. Potrzebowałam na to dużo czasu i pracy, no bo szynszyle to są indywidualniści.
Dwa siedzą w klatce, trzeci cały czas biega. A ich historię opowiem Wam już następnym razem, skąd one się wzięły. Aha, w następnym nagraniu myślę, że Wam też opowiem o tym, skąd wziąć szynszyla, jak cenowo właśnie też to się rozkłada, kiedy adoptować, kiedy lepiej kupić z hodowli i przede wszystkim dlaczego nie ze sklepu zoologicznego, bo to jest też bardzo istotne. No a jeszcze pokażę Wam tę książkę. Bardzo Wam polecam. Właśnie ta książka mnie zainspirowała do nagrania dla Was tego materiału, ze względu na to, że mi bardzo ułatwiła zebranie. Jest super to zebrane, wszystko to, co najważniejsze. I właśnie od samego początku, co potrzeba szynszylowi, jak wygląda proces adopcyjny, wszystko tam jest wytłumaczone, także jeżeli szykujecie się do szynszyla, to myślę, że to jest obowiązkowa sprawa. I dlaczego też tam jest bardzo ważne napisane, o czym ja mówiłam? Aha, bardzo ważne jest tam to, na przykład udzielać pierwszej pomocy szynszylowi, jak dbać o jego zdrowie. No wszystko jest tam, naprawdę jest wszystko, także jeżeli planujecie szynszyla albo macie szynszyla, no to koniecznie trzeba sobie taką książkę kupić. Jak widać, może się wyostrzy? O, jest. Stowarzyszenie Miłośników Szynszyli Małej. Stronę tej właśnie fundacji czy stowarzyszenia podrzucę też na pewno na dole, żebyście mieli wszystko w kupie zebrane i ładnie wypisane. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że kule Wam się podobały. Buziaki!